Jak zrobię forsę, zrobię waniliowy koń. Dam diamentom błyszczeć, chociaż pora nocna. Na Bahamach białych ciuchach, białych forsach. Robić forsę, bawić życiem się bez końca.
Fresh and
Jak zrobię forsę, zrobię waniliowy koń. Dam diamentom błyszczeć, chociaż pora nocna. Na Bahamach białych ciuchach, białych forsach. Robić forsę, bawić życiem się bez końca. Jak zrobię forsę, zrobię waniliowy koń. Dam diamentom błyszczeć, chociaż pora nocna. Na Bahamach białych ciuchach, białych forsach. Robić forsę, bawić życiem się bez końca.